Hej, hej, witajcie. Dzisiaj film z serii Denona kontra Mexmo. Pod ostatnim filmem, gdzie w komentarzach wybieraliście palety, zwyciężyła ex aequo, <laughs> zwyciężyły ex aequo Pastel Drip Mexmo i Denona Yucca. No nie moja wina, że akurat się tak złożyło, ale to nawet jest dobrze, bo jedna z Was napisała, że może na pożegnanie lata Pastel Drip, więc postanowiłam, wymyśliłam coś takiego, że paletą Mexmo Pastel Drip w dzisiejszym filmie pożegnamy lato, a paletą w drugiej części filmu tego samego przywitamy jesień paletą Yucca od Denonki. Chciałam jeszcze bardzo podziękować osobom, które głosują, które się udzielają, piszą komentarze i dają łapki pod filmem i subskrybują kanał. A tych, którzy tego jeszcze nie robią, to serdecznie proszę i z góry za to dziękuję. To nic nie kosztuje, a kanał się buduje, jak to się mówi. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wyjdzie dzisiejsze pożegnanie lata, to zapraszam do oglądania dalej. Dzisiaj jest dosyć ładnie na dworze i raczej światło nie powinno się z okna zmieniać, więc postanowiłam nagrać w świetle dziennym. Zobaczę, jak to wyjdzie. No I S O jest tutaj mega, bo jest na dwa tysiące, no ale zobaczymy. Przypomnę paletę Pastel Drip Mexmo. Proszę bardzo. Tak wygląda w środku. Kiedyś nagrywałam shorta i zaczęłam taką serię trójkami nagrywać, tak? No to skończyło się na tych brzoskwiniach. <laughs> Więc y, pożegnanie lata. Co ja bym widziała w makijażu? Jakie kolory? No na pewno użyję limonki. No zobaczymy, co to wyjdzie, jak mnie poniesie blendowanie, jak to się mówi. Jednak żeby to była jakaś spójność i połączenie i takie fajne, łagodne przejście do Denony, to może użyję też zieleni, bo tam są zielenie. Spróbuję utworzyć z tych cieni jakąś żółć. Może mi się uda. No takie wiecie, pożegnanie lata, nie? Dobra. Zaczynamy, bo po prostu znowu się rozgadam niepotrzebnie.
A może i potrzebnie.
Zmatowić powiekę nie bardzo mam czym, ale to nie szkodzi, bo też tutaj jasne cienie są. To także zrobimy chmureczkę i chciałabym stworzyć żółty kolor. Zobaczę, co wyjdzie. Tu już jest taki dołek w tym cieniu. Zobaczę, co wyjdzie z połączenia tego i tego. Coś powydziwiam dzisiaj. Bardzo się dużo nabiera. I w tym no, powinno być ok. Takie coś wyszło, powinno być dobrze.
I tak będę moczyć pędzel tu i tu, i tu, i tu. Nie? No, ta paleta ma już dołki. No proszę, jaki wychodzi kolorek. Mam pomysł na makijaż Denony. Właściwie nie, że i mój pomysł, tylko inspirację ze strony Nataszy. Wiem, że dzisiaj nie o Nataszy, ale... Znaczy w tej części filmu nie o Nataszy, ale mm, chcę zrobić coś takiego, żeby było podobne jutro. Jutro będę nagrywała Nataszę i po prostu skleję te dwa filmy. No, patrzcie, takie coś, taki łuk. I pomyślałam właśnie, że skoro nie robimy słoczy, bo słoczy były już tych palet u mnie na kanale, więc wiecie, to już czas jest zaoszczędzony, więc mogę połączyć dwa filmy.
No jak ex aequo, to ex aequo. Trudno. Trudno albo fajnie.
I jeszcze co miałam powiedzieć. Są zwolennicy i przeciwnicy Mexmo. I toż samo są przeciwnicy i zwolennicy Denony, więc tu myślę, że każdy będzie zadowolony. Mam na myśli osoby z komentarzy. Ale jestem ciekawa, co powiecie na taki makijaż. Zaraz zobaczę, czy mi się to wszystko ładnie po-, połączyło lusterkiem przybliżającym, powiększającym i dam kącik wewnętrzny troszkę błysku, czyli dam ten kolor. Wezmę inny pędzelek do błysków, taki mój ulubiony, i zbliżyłam go troszkę. No, musicie mieć na uwadze to, że się błyski nie przyklejają za bardzo dobrze do suchego bardzo cienia. A ten właśnie zielonkawy taki jest. Tylko no ja to wybaczam, bo to jest tak piękne wszystko, że... No i teraz takim małym pędzelkiem nabiorę sobie troszkę, już muszę tak, wiecie, z daleka, nabiorę sobie troszkę tego ciemnego pomarańczu. I tutaj zrobię takie łuki małgosiowe.
Takim wąziutkim pędzelkiem wezmę sobie ten niebieski, turkusowy, no nie wiem, po prostu to nie jest, to nie są moje kolory, ale zrobię tutaj lekką kreseczkę na końcu. Taką leciusieńką.
Tak, tak, leciusieńko wyjechałam pod skroń.
O, o właśnie, o takie coś mi chodziło. Jest bardzo kolorowy makijaż, jak przystało na pożegnanie lata, ale troszkę już jesieni wkracza od góry. Uznajmy, że jest prosto. Dobrze? Może nie, że prosto, tylko że symetrycznie. Ta troszkę w, w górę idzie bardziej. Okej, no muszę dopracować. I teraz tym samym pędzlem wyczyszczonym, aczkolwiek jeszcze zabarwionym, wezmę sobie na dolną powiekę, wiem, może przegnę, ale no nie mogę tego pominąć. Róże jak róże, no brzoskwinia jak brzoskwinia, ale te fiolety. No dobrze, i lecimy z tym najciemniejszym. Na powiekę dolną, yy, zewnętrzny kącik połączę z tym niebieskim. Starczy, starczy. Jak ostatnio nie robiłam kolorowych makijaży, to patrzcie, co tutaj się dzieje. No i teraz tym jasnym fioletem,
Hm. Hm. Hm, hm, hm.
malusieńki pędzelek, precyzyjny. Cały czas tutaj sobie reguluję na nim ilość cienia, czyszcząc moją szmatkę. Przypominam, że ja używam mikrofibrę, taką na dziale samochodowym do kupienia. No i teraz ten błysk fioletowy, tu w dolny kącik. Nie wiem, czy będzie go widać. Chyba tak. No dobrze, i tak to wygląda. Powiem Wam, że lekko, lekko mam osyp. Tu się troszkę ze sobą cienie pomieszały, ale to nic. No one się po prostu przesuwają, wiecie? Pod, bo jest tak sucho. No piękne te cienie są, ale dosyć suche.
Muszę do- dołożyć błysku, bo mi się rozjechało. Nie wiem, jak to będzie dalej.
Czystą, malutką miotełeczką coś tu po, pozmiatam. Gąbeczką wezmę sobie jeszcze po korektorze tutaj. O, podczyszczę.
Najpierw zdmuchnęłam i pędzlem strząsnęłam. Delikatnie pędzlem takim luźnym. Wezmę sobie może, pomieszam te dwa róże. O, troszeczkę, o właśnie, wiecie, tego mi brakowało. Takiego ożywienia dolnej powieki. Właściwie użyłam prawie wszystkie maty, prawie. I dwa błyski, trzy. No patrzcie, jak ożywiło. A tym jaśniutkim różem tak sobie tutaj wszystko podczyszczę, wyblenduję. O. No dobrze, wykończę makijaż, bo nie będę przy Was kończyć się. Yy, I przyjdę na pokazanie się pod koniec, na końcu tej pierwszej części tego filmu. Także do za chwilę. Tak się prezentuje skończony makijaż na pożegnanie lata. Jak pomieszałam, to wszędzie pomieszałam. Na linię wodną nałożyłam różową kredkę z Lovely, a rzęsy wytuszowałam tak, baza pod tusz Varieté oczywiście i potem na, taki, na taką dosyć zaschniętą bazę na dolne rzęsy starałam się nałożyć róż od Red Lipstick Monster, ale niestety nie było go widać za bardzo, więc dołożyłam fioletowego tuszu z Hean. Światło się zmienia, ale to fajnie.
Będzie jaśniej i bardziej widocznie.
Górne rzęsy, początki, to teraz tak, zobaczcie, zobaczcie sobie latające oczy. Na początek y, turkusowy tusz z Hean i pod koniec y, tusz czarny z Oriflame Wonderlash. Także niezła mieszanka nawet na rzęsach. I teraz usta, słuchajcie. Na początek dałam y, Maxineczkę, konturówka od Maxineczki i Brush Up y, w odcieniu Caramel Nude, ale troszkę mi było za zraczkowato, więc dołożyłam sobie koralowego z Glam Shopu Long Lasting. No i przypasowało. No i szukałam y, pomadki najbardziej koralowej, jaką mam, czyli tak albo te dwie z Physicians Formula, albo z Paese, no i Paese wygrało. Tak to się prezentuje. Napiszcie koniecznie w komentarzu a propos pierwszej części filmu, jak Wam się to podoba. Jest totalny miks kolorystyczny, ale no myślę, że godny pożegnania lata. Lato jest godne pożegnania takim makijażem miksowym <laughs> kolorystycznie. Tak, tak miało to brzmieć. Także dziękuję serdecznie za tę część i zaraz zabieramy się, dla Was to będzie za chwilę, dla mnie jutro, zabieramy się za makijaż paletą Yucca od Natashy Denony. Także zapraszam na kolejną część filmu. Dzisiaj druga część filmu, przywitanie jesieni. Cieszycie się, że mamy jesień? Paleta Natashy Denony, Yucca. Przypomnę, jak wygląda w środku.
Przejrzałam sobie zdjęcia na stronie Natashy Denony, bo chciałam zaczerpnąć jakiejś inspiracji. Słuchajcie, bo zupełnie nie wiedziałam, jak się pomalować. No może właśnie w nawiązaniu do tego z pierwszej części makijażu, ale też mnie trochę skusiły właśnie pokazane modelki i te makijaże. I tu Wam wstawię z boku za chwilę, y, czym się sugerowałam i jaki miałam cztery makijaże w sumie mnie kusiły. Słoczy nie robię, bo test tej palety jest na kanale i słocze, także odeślę w linku pod filmem i w karcie, jak mi się uda. Na pewno bym chciała użyć tego koloru, tego, może ciut zieleni, brązu, no i oczywiście błyski. Tamtą część filmu już zmontowałam, ma około trzynastu minut, więc myślę, że tutaj w piętnastu minutach się powinnam zamknąć, żeby film miał około pół godziny. Więc może dzisiaj nie będę tłumaczyła formuły cieni i jak się nakładają. Będziecie wszystko widzieć. Podstawiam muzykę i zaczynam się malować.
Makijaż skończony. Powiem Wam, że to była wielka przyjemność malować się tymi cieniami. Skończę się, wykończę i wrócę na pożegnanie, małe podsumowanie. Tak się prezentuje skończony makijaż. Ja jestem bardzo zadowolona. Tę paletę Yucca polecam serdecznie. Patrzcie, jaki makijaż. Myślę, że również przywitanie jesieni, pani jesień godna takiego makijażu. Naprawdę. I ta inspiracja zdjęciami wyszła mi, nie? Wiecie dlaczego? Bo po prostu mnie poniosło. Tak, no dopasowywałam do siebie kolory, takie jakie lubię. Na pewno tego szarego mało widać, tego, ale też go troszkę dałam. Wykorzystałam wszystkie błyski. Tak, wszystkie błyski z palety wykorzystałam. No jednak tego cienia nie miałam gdzie wtrynić, że tak powiem. Po prostu, no on mi tutaj nie pasował. On jest za morski, za ciepły. Oczywiście do innych makijaży jest przepiękny, ale no tutaj by mi nie pasował. Gdzieś mi się to gryzło, że nałożę coś takiego, wiecie, ciepłego, zielonego, soczystego, takiego turkusowo-zielonego, ale takiego dojrzałe, dojrzałej zieleni. No i to, że mi się to pogryzie.
Pogryzie się po prostu.
Także bałam się, bałam się dotknąć w ogóle tym cieniem jakiejkolwiek części powieki.
Reszta cieni, no to jak widzieliście w pracy jest przecudowna. Po prostu tak, spójrzcie sobie teraz latające oczy. Robię tu miejsce. Według mnie ta paleta, powiem Wam, jest genialna. Ma tak piękne kolory do niebieskich oczu, po prostu do brązowych. No widzicie na modelkach, jak te makijaże są fajnie skomponowane. I ja będę tą paletą jeszcze robić na jesień makijaże, to może Wam wstawię jakiegoś shorta albo coś, tak, shorta, może chociażby jakąś przebitkę. No nie wiem, jakieś zdjęcie kiedyś wstawię. No, chyba ją wyjmę na październik, powiem Wam. Wiecie, no jesienna, nie jesienna, no można nią też letni zrobić makijaż, ale już nie, no ona mi się kojarzy jungle, jesień, wiecie, takie, no takie soczyste, tropikalne, taka, taka parność, taka, wiecie, no, no nie, no po prostu ja jestem zakochana w tej palecie. Naprawdę jestem zakochana. Jak ja ją zobaczyłam, jak ona wyszła, to uff. Co na ustach? Nie pytajcie. Kombinacja totalna, bo nie umiałam dobrać koloru. I trochę Maxineczki, trochę zero osiem yy, Pierene i trochę pomadki Max Factor i trochę Stars from the Stars czwórki, no trójki, przepraszam. No po prostu, no nawet nałożyłam troszkę mandali, kredki, bo kontur od y, Maxineczki był za jasny. Także już wydaje mi się, że te usta teraz pasują. No nic. Pamiętajcie, bardzo proszę, w komentarzach wybierzcie kolejną paletę z tej serii, którą chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Napiszcie w ogóle, czy Wam się makijaż podoba. Napiszcie, czy macie tę paletę, czy macie zamiar ją nabyć. No teraz na jesień to jest idealna okazja. No dobra, koniec ochów, achów, bo po prostu ja jestem zakochana. Zakochana w tej palecie. I do moich nawet niebieskich oczu te zielenie pasują, prawda? No. No, także dziękuję serdecznie Wam za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach i wybraniu palety z opisu, aby zobaczyć wybraną paletę w akcji w kolejnym odcinku z tej serii, na którą serdecznie zapraszam. Poproszę łapeczki pod filmem, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. Życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego. Hej, pa, pa.